Cześć! Witam Was na kanale Adam z Arkham Czyta, czyli szczerze o książkach i komiksach. Dzisiaj będzie właśnie komiks, ale spokojnie, albo może nie spokojnie, nie będzie to z świata DC, nie będzie to ze świata Marvela, będzie to coś innego. Będzie to ze świata Blade Runnera pod takim jakże oryginalnym tytułem Blade Runner 2019. Komiks wydany w 2021 roku przez wydawnictwo Egmont. Za komiks tutaj odpowiada dwóch scenarzystów. Jeden z nich to Michael Green, który tworzył scenariusz do Blade Runnera 2049, jednym ze współscenarzystów. Więc komiks będzie silnie też tutaj moim zdaniem nawiązywał do filmów, do wersji filmowej. Oraz tutaj drugą osobą jest Mike Johnson. On akurat tworzył scenariusze do serii komiksowych o Transformersach oraz Star Treku. Nie czytałem ani jednego i drugiego, nie było to akurat w moim takim kręgu zainteresowań, więc nie umiem nic więcej powiedzieć na ten temat. Za rysunki odpowiada tutaj pan Andres Guinaldo. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. On tworzył komiks Kapitan Ameryka Steve Rogers. Tak więc nosił tytuł ten komiks. Też go nie czytałem, więc jest to dla mnie zupełnie, zupełnie świeże doświadczenie. Ci tutaj autorzy tego komiksu. Ale okej. O czym jest tak ten komiks, fabuła, główny bohater? Główną bohaterką praktycznie jest tutaj łowczyni albo łowca androidów imieniem Anna Ashina. W skrócie nazywana Ash przez współpracowników. Jest to taki typowy łowca jak Rick Deckard, z tym, że ma, powiedzmy, że tak jak Deckard miał pewne wątpliwości co do testu Voighta-Kampffa, natomiast tutaj Ashina czerpie pełnymi garściami ze swojego zawodu, gdyż wyciąga części z androidów, których wysyła na emeryturę. Tak, sprzedaje na czarnym rynku, żeby mieć z tego dodatkowy zysk. Jednakże to jest część tutaj, że tak powiem, prawdy czy informacji, gdyż jednak ma swoje powody, żeby tak robić. I w komiksie dowiecie się dokładnie dlaczego, więc możecie lepiej zrozumieć tę postać. No ale okej. Ashina, typowy łowca androidów, pewnego dnia od swoich przełożonych dostaje nietypowe zadanie, jak na łowcę.
Musi odnaleźć córkę i żonę jednego z tutaj takich magnatów biznesowych, przedsiębiorców, Aleksandra Selwyna. Córka nazywa się Cleo, żona Izabel. Zaginęły. Nie wiadomo, co się stało. Czy one same uciekły, czy zostały porwane? Przypuszcza się, że zostały porwane. I zadaniem właśnie Ash jest odnaleźć te dwie osoby. Takim zupełnym przypadkiem składa się, że Aleksander Selwyn jest przyjacielem bardzo znanej nam osoby z tego świata, czyli Eldona Tyrella. Co ma wspólnego właśnie Tyrell z Selwynem? Dlaczego im tak bardzo zależy na to, żeby rozwiązać tą zagadkę? Co kryje się pod tym wszystkim? No to tutaj znajdziecie w tym komiksie i właśnie co jest najważniejsze, dlaczego akurat Łowca Androidów został zaangażowany w tą sprawę, no to tutaj mamy kolejne, kolejne dno sprawy. Więc tutaj mamy tajemnicę goniącą tajemnicę i to fajnie, fajnie widać, fajnie jest przedstawione w samym komiksie. Z takich ciekawszych rzeczy, które mogę Wam tutaj powiedzieć, które zobaczymy w tym komiksie, to to, że przez dwa filmy, które oglądaliśmy, w końcu zobaczymy kolonię. Słyszeliśmy o koloniach w filmach, ale nigdy ich nie zobaczyliśmy. W tym komiksie będziemy możliwość zobaczenia kolonii, jak one wyglądają. Druga rzecz, mamy tutaj wiele nawiązań do oryginalnych filmów, czy do pierwszego, czy też do drugiego. Nie poprzez jakoś specjalnie postaci, gdyż tutaj no, Tyrell jest wymieniony, tak? Ale no, mamy tutaj nawiązania do wydarzeń, które się działy w tym świecie, głównie wprowadzone przez drugi film, więc ten komiks będzie bardziej powiązany, przynajmniej z mojego punktu widzenia, z drugim filmem. Okej, to by było, jeśli kwestia jakichś takich ciekawostek. Jeśli jeszcze mogę coś dodać, może jeszcze jedna ciekawostka. Jest pewien motyw, który był w książce, ale natomiast w filmach się do końca nie pojawił. W tym komiksie znajdziecie go. Nie chcę ujawniać jaki, gdyż jeśli nie czytaliście książki, no to nie chcę wam psuć. Jednakże pewna rzecz jest zawarta w tym komiksie i która była właśnie w książce. No to przejdźmy może do prezentacji komiksu, ok? No to czas na prezentację. Tak się prezentuje okładka. Tytułowa bohaterka Ashina i poszukiwane przez nią osoby, czyli Isabel i Chloe.
Tak się prezentuje boczek. Fajny, charakterystyczny, nie przegapię go akurat na półce. I tył. Widać tutaj krótki opis. Cena, ale wiadomo, jak macie ulubione księgarnie, to na pewno jest taniej. Fajne kolory w ogóle. I jak sobie zauważycie, to oczy się mienią i u sowy, i u Ashiny. Ok. Jak wygląda środeczek. No i tutaj mamy twórców komiksu wymienionych. W przeciwieństwie do dotychczasowych komiksów, które prezentowałem, tutaj nie ma takiej dużej gamy twórców. No i okej. I nasza tytułowa Ashina. No i króciutki wstęp, jak widzicie. Bardzo fajnie to nawiązuje do filmów pierwszego i drugiego, gdzie też właśnie jest krótki wstęp. No i okej. Los Angeles 2019. Bardzo, bardzo fajnie nawiązuje to właśnie do klimatu filmów. Miasto dystopijne Los Angeles. Deszczowe Los Angeles. No i tak się pokrótce prezentują rysunki. Trochę brutalne, bym powiedział. Może przerzućmy parę kartek dalej. Tutaj mamy nasze zatłoczone miasto. Rysunki, powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Są bardzo proporcjonalne, nie są przerysowane. Te takie proporcje postaci są bardzo fajne. I co tutaj akurat ja bardzo lubię, czyli widzicie, mamy tutaj kolejną część. Już nie będę tutaj akurat ujawniał, co tu jest napisane, bo to jest nawiązanie do tego, co było. I co zobaczymy? Kolonię, moi drodzy. Tego, czego nie widzieliśmy w filmie. To w tym komiksie zobaczymy kolonię.
Styl dalej jest taki sam, dalej jest utrzymany, bo to akurat jeden rysownik. Także moim zdaniem jest fajnie. Żeby też za dużo nie pokazywać, tutaj też mamy retrospekcję. I na samym końcu, moi drodzy, znajdziemy galerię okładek, czyli jak wyglądały te dotychczasowe okładki, ponieważ to było wydawane w pojedynczych zeszytach też. I okładki, powiem wam, są dosyć fajne. Niektóre by się nadawały nawet na grafiki na ścianie, moim zdaniem. No ale wiem, ja to zawsze tak mówię. Ok. I co jeszcze znajdziemy? Szkice, prace nad okładkami. To wszystko znajdziecie w tym tomie. Z tego co wiem, już jest wydawany, a już jest, nie, już jest wydany, tak, już jest wydany drugi. Także jest kontynuacja historii Ashiny. No, nawet widzicie, nawet jest scenariusz, pokazany scenariusz, cały proces, jak powstawał komiks. Także mamy tutaj parę takich stron. Ok. No i tutaj krótko o samym komiksie. Także jest co poczytać. No i tak jak mówiłem, wkrótce ciąg dalszy historii Ashiny, czyli Ash, Blade Runner 2029. Ok, i to by było na tyle z prezentacji. Ok, skoro już wiecie, jak komiks wygląda w środku, po części wiecie, jak wygląda fabuła, no to czas chyba jakieś na podsumowanie, prawda? Czyli jakie miałem odczucia po przeczytaniu tego komiksu. Fabuła moim zdaniem jest ciekawa, nie jest za skomplikowana, nie mamy tutaj wielu wątków fabularnych. Mamy tutaj jeden główny wątek fabularny związany właśnie z Ashiną, poszukiwaniami Isobel oraz Cleo. Więc wokół tego wszystko się dzieje. Mamy tutaj tajemnicę, która gdzieś tam jest podkopana przez kolejną tajemnicę. Także przez cały komiks nie nudzimy się, tym bardziej, że tutaj mamy akurat przestrzeń paru, paru lat.
Moim zdaniem jest ok, jest fajnie, nie nudzi, chociaż miałem taki jeden moment, w którym musiałem wrócić parę stron wcześniej, żeby zrozumieć do końca, o co chodziło fabularnie. To był tylko jeden taki moment, ale samą fabułę oceniam dobrze. Może dla niektórych być to za bardzo sztampowa fabuła, może być dla nich przewidywalna, chociaż moim zdaniem są takie momenty, kiedy to nie jest takie oczywiste. Biorąc pod uwagę autora scenariusza, komiks bardzo mocno nawiązuje do filmów, samego drugiego też filmu, ale nie jest to bezpośrednie nawiązanie, więc nie trzeba do końca znać filmu, ale także jak przeczytacie ten komiks, nie zepsujecie sobie też odbioru filmów, jeśli ich nie oglądaliście. Warto jednak obejrzeć te filmy, moim zdaniem jako pierwsze, tym bardziej, że mamy tutaj parę smaczków, które nawiązują do tych filmów poprzez postaci, które są gdzieś tam wymieniane i wydarzenia, które są tutaj też brane pod uwagę fabularnie. Natomiast do samej książki, no to tutaj nie mamy do końca zbytnio wiele nawiązań, poza jednym motywem, który pojawił się w książce, natomiast w filmie, przynajmniej tym pierwszym, tego nie było. Tutaj akurat mamy tą kwestię podaną, została ona wykorzystana i uważam, że bardzo dobrze. Natomiast ja jako fan i filmów, bo jeden i drugi film mi się bardzo podobał, i też książki, no brakowało mi jeszcze mimo wszystko tego klimatu takiego noir, tego takiego pierwszego Blade Runnera, takiego bardziej mroczniejszego tego klimatu, ale nie jest źle moim zdaniem. Pod względem rysunkowym jestem zadowolony w pełni. Ja akurat pochodzę z lat 80., więc wtedy poznawałem komiksy i tam były akurat postacie bardzo proporcjonalne, rysunki były bardzo szczegółowe i tutaj mamy właśnie spełniony ten warunek mój. Tutaj są szczegółowe rysunki, bardzo proporcjonalne, bardzo odwzorowujące rzeczywistość pod tym kątem. Kolory też są fajnie dobrane. Niektóre tutaj plansze, tak jak na przykład sam tył okładki, bardzo nawiązuje do drugiego filmu, czyli do tego Blade Runnera 2049, więc kwestia kolorów też mi się bardzo podoba tutaj. I też mamy, co prawda, mroczną stronę, tą właśnie taką bardziej dystopijną, tą tego deszczowego Los Angeles, które znamy z pierwszej części. Jak wam pokazywałem, też właśnie są te takie ujęcia, które mi się z tego pierwszego filmu bardzo podobały. Komiks oceniam na wielki plus. Gorąco polecam fanom filmów przede wszystkim. Książki, no to już wiem, że to już jesteście bardziej wymagającymi fanami, więc tutaj radziłbym podejść troszeczkę z rezerwą, więc tak czy siak polecam. Natomiast jeśli nie znacie filmów, równie dobrze Wam polecam, będzie się chyba dobrze bawić moim zdaniem przy tym komiksie. Powinien być dla Was też bardzo fajny i bardzo dobry. I nadmienię, że już jest druga część przygód Co prawda jeszcze nie wiem, jak wygląda ten komiks, jeszcze do niego nie doszedłem, nie dorwałem go. Może w przyszłości sięgnę po niego. Jednakże tu mamy zamkniętą historię, więc spokojnie możecie po niego sięgnąć i nie będziecie mieli takiego cliffhangera. Ok, jeśli się podobało, to poproszę o łapkę w górę. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to zapraszam do subskrypcji, żebyście mogli zobaczyć, jakie są jeszcze nowe, inne ciekawe komiksy, czy też książki ze świata science fiction, horroru, nie tylko. Jeśli jesteście zainteresowani samym komiksem, to w opisie filmu znajdziecie link do Allegro, przynajmniej na ten czas najtańsza oferta, jaką znalazłem. Zachęcam do skorzystania. Ok, a ja Wam życzę udanego tygodnia i trzymajcie się do następnej soboty. Cześć!